W kategorii Instytucja nominacje uzyskały Ministerstwo Finansów, Sejm R P oraz Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Jest obarczany przez naszych czytelników winą za zbyt wysokie składki ubezpieczeniowe blokujące działalność gospodarczą, za nieefektywność w gospodarowaniu ogromnymi pieniędzmi, nieznośną biurokrację, nieprzyjazność wobec petentów, domaganie się zaległych składek od tysięcy przedsiębiorców, którzy wyrejestrowali się z ubezpieczenia. Malinę Anno Domini dwa tysiące jedenaście w kategorii Instytucja otrzymuje.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych ZUS. Mamy obecnego pana prezesa, pan Derdziuk, serdecznie witamy. Dziękujemy, że pan przyszedł osobiście w imieniu instytucji.
Dzień dobry. Mogę coś powiedzieć?
Ja rozumiem, że pan prezes oczywiście powie expose dotyczące gospodarczych malin. Panie prezesie, zapraszam.
Szanowni Państwo, nie dziękuję za nagrodę, bo ona się nam nie należy oczywiście, dlatego że to jest wymiar edukacji. Dlaczego przyszedłem? Żeby pokazać, że jakie wielkie zadanie stoi przed nami, instytucjami i dziennikarzami też. Dlatego chciałbym tą nagrodę zostawić w redakcji Pulsu Biznesu, żebyśmy razem podjęli pracę ze wszystkimi Państwem na temat tego, co robią poszczególne instytucje. Bo jak ZUS ściąga dziewięćdziesiąt dziewięć procent sk-, sk-, należnych składek, to znaczy, że ma sukces. Bo kto finansuje polskie państwo? Jego obywatele. Ja rozumiem, że każdy dziennikarz prasy profesjonalnej wie, że jeśli się dłu-, zadłużamy na miliardy złotych, to później odsetki i koszty tego są duże. Więc jako szef instytucji mam dwa e, jakby tutaj dla Państwa takie komunikaty. Po pierwsze, poprawiamy obsługę płatników, bo to są głównie przedsiębiorcy, nie tylko przez to, że jesteśmy skuteczni w egzekwowaniu składek, bo taka nasza rola. Ktoś do tego się najął i musi to robić profesjonalnie. Więc trzeba edukować ludzi o tym, ale my wydajemy zaświadczenia od ręki i mamy je dziewięćdziesiąt sześć procent. To znaczy, że ci, którzy zapłacili składki. Kto ma opłacone y, składki, dostanie zaświadczenie, a kto nie zapłacił, nie dostanie. Te wszystkie zadania nowe realizuje moja instytucja przy rosnącym zaufaniu społecznym. Wzrosło z osiemnastu do trzydziestu pięciu. To są badania C B O S u, nie zamawiane, tylko regularne badania, które funkcjonują. Te nowe zadania realizujemy przy tej krzywej spadającej. Zatrudnienie w zusie spadło, mówi O tysiąc trzysta osób, mimo że mamy mianie do zarejestrowania, nowy kapitał początkowy do policzenia, e, składkę O F E i inne działania. ZUS prawa nie tworzy, ZUS je wykonuje, ale jeszcze jedna rzecz. Dlaczego część państwa tak odebrała? Dlatego, że ZUS jest na naszej drodze od narodzenia aż do śmierci. Wypłacamy zasiłek macierzyński, e, zbieramy składkę, wypłacamy zasiłek chorobowy, wypłacamy emeryturę i na koniec zasiłek pogrzebowy. Każdy ZUS zna, więc naszą rolą jest jak najlepiej wykonywać zadania państwa, nasze, które demokratycznie wybrane władze przy-, uznały nałożyć na ZUS. Więc jestem tutaj, żeby zaprosić państwa do edukacji, że musimy budować, co jest wartością naszego państwa, jaka jest rola poszczególnych instytucji i zawsze można postawić sobie stereotyp. Badania, które robimy, e, przez, e, inną jakby firmę Millward Brown S M G K R C, sześćdziesiąt osiem procent świadczeniobiorców ocenia ZUS dobrze i bardzo dobrze, bo ZUS nigdy nie zawiódł państwa i naszych klientów, których po prostu rzetelnie, profesjonalnie obsługujemy, a jeśli ktoś oszukuje, naprawdę ścigamy. Taka jest nasza rola. Dziękuję.
Rozumiem, że pan...
Panie prezesie, bardzo dziękuję.
Nagroda zostaje w redakcji jako wspólne zadanie dla edukacji.
Przyjmujemy.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za przybycie i za wyjaśnienia. Mam nadzieję, że za rok ZUS otrzyma naszą nagrodę Wektora.
Malinowy król malowanych róż zawsze nas od złego obroni. Jakbym mogła ci narysować sny, a w nich dom, drogę, drzwi.